Trump natychmiast nakazuje Departamentowi Wojny rozpoczęcie testów nuklearnych w Stanach Zjednoczonych. 30 października 2025 roku jedno z najbardziej zaskakujących oświadczeń wszechczasów. Ludzie wskazują na konkretną przepowiednię. Będziesz zszokowany, odkrywając 5 rewelacji dotyczących tego oświadczenia. Pierwsze objawienie. Oświadczenie, które wstrząsnęło planetą. Opiszmy więc dokładnie, co wydarzyło się 30 października, ponieważ szczegóły mają tu większe znaczenie, niż mogłoby się wydawać. Trump jest w powietrzu. Marine 1 zabiera go na szczyt handlowy z Xi Jinpingiem, gdzie toczy się zażarta walka. To nie jest zwykłe spotkanie. Relacje między Stanami Zjednoczonymi a Chinami znajdują się w jednym z najgorszych momentów w historii nowożytnej. Napięcia handlowe, pozycje wojskowe na Morzu Południowochińskim, Tajwan wisi na włosku, wszystko jest na krawędzi i Trump o tym wie. Wie, że świat patrzy, wie, że Xi Jinping przygotowuje się do tego spotkania. I właśnie wtedy decyduje się opublikować to oświadczenie dotyczące testów nuklearnych. Moment zbiegu okoliczności nie jest przypadkowy. Nic, co Trump robi na tym poziomie, nie jest przypadkowe. To było zaplanowane, to było strategiczne. To był przekaz wysłany nie tylko do Amerykanów, ale do Chin, Rosji, do każdego kraju na ziemi, który obserwował zmianę w równowadze sił nuklearnych. Ale oto, co natychmiast przykuło uwagę wszystkich. Trump nie powiedział, że wydaje polecenia Departamentowi Obrony. Powiedział, że Departamentowi Wojny. Można by pomyśleć, że to po prostu Trump, który używa innego języka, ale tak nie jest. We wrześniu 2025 roku Trump oficjalnie zmienił nazwę Departamentu Obrony. Zmienił nazwę na Departament Wojny. A jeśli znacie historię, wiecie, że od 1739 do 1947 roku Departament Wojny nazywał się Departamentem Wojny, zanim został przemianowany na Departament Obrony. Trump przywrócił starą nazwę i w tym wyborze kryje się symbolika, której nie możemy zignorować. Obrona sugeruje ochronę tego, co się ma. Wojna sugeruje działanie, agresję, dominację. To zmiana sposobu myślenia, to zmiana przekazu. A teraz, zaledwie kilka tygodni po tej zmianie nazwy, nakazuje temu departamentowi wznowienie testów broni jądrowej. W ciągu kilku godzin od opublikowania tego wpisu globalna reakcja zaczęła napływać. Rosja nazwała to eskalacją.
Chiny potwierdziły swoje zaangażowanie na rzecz pokojowego rozwoju. Organizacja Narodów Zjednoczonych ostrzegła przed katastrofalnymi błędami w kalkulacjach. Podobno nawet niektórzy doradcy Trumpa byli zaskoczeni tym ogłoszeniem. A tutaj, w Stanach Zjednoczonych, reakcja była szybka i podzielona. Demokraci natychmiast potępili to jako lekkomyślne. Niektórzy republikańscy jastrzębie oklaskiwali to jako niezbędny środek odstraszający. Mieszkańcy Nevady, gdzie prawdopodobnie miałyby się odbyć te testy, wyrazili obawy dotyczące skutków środowiskowych i zdrowotnych wcześniejszych testów, które do dziś trwają. Akcje spółek zbrojeniowych gwałtownie wzrosły. Ceny akcji firm takich jak Honeywell i BWX Technologies gwałtownie wzrosły, ponieważ inwestorzy wiedzą, co to oznacza. Kontrakty, wydatki rządowe. Ale zanim zrozumiemy, do czego to zmierza, musimy zrozumieć, dlaczego dzieje się to teraz. 23 września 1992 roku Stany Zjednoczone przeprowadzają ostatnią próbę broni jądrowej w Narodowym Poligonie Bezpieczeństwa w Nevadzie. To podziemna detonacja zaprojektowana tak, aby była ograniczona, minimalizowała opad radioaktywny i ograniczała szkody dla środowiska. Po tej próbie całkowicie zaprzestaliśmy prób. Między 1945 a 1992 rokiem Stany Zjednoczone przeprowadziły ponad 1000 prób jądrowych. Pomyśl o tej liczbie. Ponad 1000 eksplozji jądrowych, większość z nich na poligonie w Nevadzie, część na Pacyfiku, część na Alasce. Konsekwencje środowiskowe są nadal mierzone. Nadal bada się wpływ na zdrowie lokalnej ludności. Skażenie radioaktywne na niektórych obszarach będzie się utrzymywać przez tysiące lat. Więc kiedy w 1992 roku zaprzestaliśmy prób, odczuliśmy autentyczną ulgę. Pojawiła się nadzieja, że być może, tylko być może, ludzkość cofnęła się z krawędzi samozagłady. Ale oto, co się zmieniło. Świat się zmienił. Geopolityczny krajobraz, który uczynił to podejście wykonalnym, zmienił się fundamentalnie. Korea Północna przeprowadziła swój ostatni test nuklearny w 2017 roku. To był ostatni raz, kiedy jakikolwiek kraj przeprowadził potwierdzoną eksplozję jądrową. Teraz muszę się zatrzymać i zadać pytanie, czy zauważyliście, jak to się rozwija? Harmonogram, napięcia, eskalacje, bo jeśli znacie Biblię, jeśli studiowaliście proroctwa, powinniście dostrzegać pewne wzorce.
Wzorce, które zostały przewidziane tysiące lat temu. I to prowadzi nas do czwartego odkrycia, w którym połączymy to, co dzieje się teraz, z konkretnymi biblijnymi ostrzeżeniami dotyczącymi czasów ostatecznych. Czwarte objawienie. Proroczy związek wojny i pogłoski o wojnach. Pozwólcie, że zabiorę was na wzgórze pod Jerozolimą około 2000 lat temu. Jezus siedzi ze swoimi uczniami na Górze Oliwnej. Właśnie wyszli ze świątyni i pytają Jezusa na osobności, kiedy to się stanie, jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. Jezus daje im mapę drogową, przedstawia im ciąg wydarzeń, mówi im dokładnie, na co mają zwracać uwagę. A jego pierwsze ostrzeżenie, jego główne ostrzeżenie brzmi następująco. Ewangelia Mateusza 24, 6, 8. Będziecie słyszeć o wojnach i wieściach wojennych. Uważajcie, abyście się nie trwożyli. To wszystko musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. To wszystko jest początkiem boleści. Chcę, abyście się skupili na tym wyrażeniu wojny i wieści wojenne, ponieważ większość ludzi czyta je od deski do deski, nie rozumiejąc głębi tego, co Jezus tu mówi. Wojny to proste. Prawdziwe konflikty zbrojne, walczące narody, rozlana krew, spory o terytorium. Widzieliśmy wojny w całej historii ludzkości. I wojnę światową, drugą wojnę światową, wojnę koreańską, wojnę w Wietnamie, Irak, Afganistan. Wojny były stałym elementem ludzkiego doświadczenia. Ale to ta druga część jest kluczowa. Plotki o wojnie. W greckim oryginale słowo tłumaczone jako plotki to akoas. Nie oznacza to tylko plotek czy spekulacji. Oznacza słyszenie, raportowanie, ogłaszanie. To nieustanne dudnienie potencjalnego konfliktu. To życie w atmosferze, w której wojna jest zawsze zagrożona, zawsze możliwa, zawsze wisi nad głową jak miecz. I właśnie w tym miejscu jesteśmy teraz, po ogłoszeniu przez Trumpa prób nuklearnych. To nie jest wojna. Nikt jeszcze nie wystrzeliwuje pocisków. Nikt nikogo nie atakuje, nikt nie zrzuca bomb, ale zagrożenie istnieje, przygotowania są, pozycjonowanie jest, plotki o wojnie są wszędzie. Rosja przeprowadza testy pocisków zdolnych do przenoszenia głowic nuklearnych. Stany Zjednoczone ogłaszają teraz wznowienie testów nuklearnych. Indie i Pakistan w ciągłym napięciu. Iran grozi Izraelowi. To jeszcze nie wojna, ale ciągłe pogłoski o wojnie. To przygotowania do wojny, to narody demonstrujące potencjał, wydające ostrzeżenia, wyznaczające czerwone linie, grożące. I oto, co jest fascynujące.
Jezus mówi swoim uczniom wprost: patrzcie, nie trwóżcie się. Dlaczego tak powiedział? Dlaczego powiedział im, aby nie niepokoili się wojnami i pogłoskami o wojnach? Ponieważ wiedział, że te wydarzenia wywołają strach. Wiedział, że naturalną reakcją człowieka na groźby konfliktu, zwłaszcza konfliktu nuklearnego, będzie panika, lęk, przerażenie. Wiedział, że ludzie będą przerażeni i z góry mówi swoim naśladowcom: nie trwóżcie się. To musi się stać. To część planu. To droga do mojego powrotu. Ale potem dodaje coś, co zmienia wszystko. Wszystko to jest początkiem boleści. Wspominałem o tym wcześniej, ale muszę tu zagłębić się bardziej, ponieważ ta fraza odsłania całą proroczą oś czasu. Greckie słowo tłumaczone jako smutek to odyn. I to słowo jest niezwykle konkretne. Nie oznacza ono tylko bólu czy cierpienia w ogóle. Oznacza bóle porodowe, skurcze porodowe, specyficzny ból, którego doświadcza kobieta, gdy jest bliska porodu. A jeśli cokolwiek wiesz o porodzie, wiesz, jak działają skurcze. Zaczynają się powoli, co kilka godzin, stosunkowo łagodnie. Możesz nawet nie być pewien, czy poród faktycznie się rozpoczął, ale potem stają się coraz bardziej intensywne, co 5 minut, co 3 minuty, co minutę. I stają się coraz bardziej intensywne, silniejsze, bardziej bolesne, aż w końcu nadejdzie ten moment. Dziecko się rodzi. Jezus celowo używa tej metafory. Mówi nam, że czasy ostateczne będą podążać dokładnie tym samym schematem. Znaki zaczną pojawiać się powoli, rozproszone w czasie, łatwe do zignorowania, łatwe do wyjaśnienia, ale potem nabiorą tempa, będą się zbliżać, bardziej intensywne, bardziej niezaprzeczalne, aż w końcu nadejdzie moment twojego powrotu. Oto, co musicie zrozumieć na temat tego, gdzie teraz jesteśmy. Jesteśmy w fazie przyspieszenia. Teraz chcę wrócić do Ezechiela 38 i 39. Proroctwo to opisuje potężną koalicję narodów atakującą Izrael. Przywódcą tej koalicji jest Gog z krainy Magog, naczelny książę Meszek i Tubal. To starożytne nazwy, ale uczeni powiązali je z konkretnymi współczesnymi lokalizacjami. Magog jest identyfikowany jako Rosja. Wzmianki o dalekiej północy w tekście bezpośrednio wskazują na położenie geograficzne Rosji w stosunku do Izraela. Meszek i Tubal to starożytne regiony na terenie dzisiejszej Turcji. Persja jest wyraźnie wymieniona, czyli współczesny Iran. Put, czyli Libia lub Afryka Północna, Kusz, czyli Sudan lub Etiopia.
Mamy więc Rosję, Turcję, Iran i narody, kraje Afryki Północnej tworzą koalicję, by zaatakować Izrael. I to powinno sprawić, że włosy staną wam dęba. Właśnie ta koalicja powstaje właśnie teraz. Ale tutaj nawiązuje to do zapowiedzi Trumpa o próbach nuklearnych. Spójrzcie, co robi Bóg, gdy ta koalicja atakuje Izrael. Ezechiel 38, 18, 23. I stanie się w owym czasie, gdy Gog nadciągnie na ziemię izraelską, wyrocznia Pana Boga, że gniew mój wezbierze się na obliczu moim. Bo w zapalczywości mojej i w ogniu gniewu mego powiedziałem, zaiste, w owym dniu nastąpi wielkie drżenie w ziemi izraelskiej, także zadrżą ryby morskie i ptactwo niebieskie, i dzikie zwierzęta, i wszelkie płazy pełzające po ziemi, i wszyscy ludzie, którzy są na powierzchni ziemi. Góry się rozwalą, skały się rozpadną, a wszystkie mury runą na ziemię. I przywołam miecz przeciwko niemu na wszystkie góry moje, wyrocznia Pana Boga. Miecz każdego zwróci się przeciwko bratu jego. I będę z nim walczył zarazą i krwią. Ześlę na niego, jego wojska i liczne ludy, które są z nim, ulewny deszcz, grad, ogień i siarkę. Tak wywyższę się uświęcie i dam się poznać w oczach wielu narodów i poznają, że ja jestem Pan. Pozwólcie, że szczegółowo opiszę, co Bóg obiecał, bo każdy szczegół ma znaczenie. Po pierwsze, wielki wstrząs. Trzęsienie ziemi tak potężne, że góry się zawalą. Strome miejsca się zawalą, każdy mur runie. To nie jest normalne trzęsienie ziemi, to coś bezprecedensowego w skali. Po drugie, zamieszanie w szeregach wroga. Miecz każdego człowieka zwróci się przeciwko bratu. Koalicja zwróci się przeciwko sobie. Przyjaciel będzie strzelał do przyjaciela. Sojusznik zaatakuje sojusznika. Całkowity chaos i zniszczenie od wewnątrz. Po trzecie, zaraza i krew. Choroby i śmierć przetaczające się przez siły najeźdźców. Po czwarte, i to jest kluczowe zdanie, ześlę na niego jego wojska i liczne ludy, które są z nim, ulewny deszcz, grad, ogień i siarkę. Ogień i siarka spadające z nieba. Teraz pozwólcie, że zadam wam pytanie. Jak wygląda eksplozja jądrowa z Ziemi? Jak wygląda, gdy jesteś z daleka i widzisz detonację broni jądrowej? Widzisz kulę ognia wznoszącą się w niebo. Widzisz intensywne ciepło promieniujące na zewnątrz. Widzisz, jak materia jest wciągana do grzyba atomowego, a następnie spada z powrotem. Widzisz dosłownie ogień spadający z nieba. Eksplozja wytwarza ciśnienia i temperatury porównywalne z powierzchnią Słońca. Gdyby Ezechiel, żyjący w VI wieku PND ery, był świadkiem eksplozji jądrowej, jakby ją opisał?
Nie znałby specjalistycznego słownictwa. Nie wiedziałby o atomach, promieniowaniu ani reakcjach termojądrowych, ale mógłby opisać to dokładnie tak, jak robi to tutaj. Ogień i siarka spadające z nieba. Chcę być tutaj bardzo ostrożny. Nie twierdzę, że Ezechiel 38 spełni się poprzez broń jądrową. Tekst jasno wskazuje, że jest to nadprzyrodzona interwencja Boga. To sąd boski, a nie wojna ludzka. Ale oto, co sugeruje. Co jeśli koalicja przyniesie ze sobą broń jądrową? Co jeśli Rosja, która posiada największy na świecie arsenał nuklearny, zagrozi użyciem broni jądrowej przeciwko Izraelowi? Co jeśli Bóg w swoim osądzie zwróci tę samą broń przeciwko najeźdźcom? Co jeśli ogień i siarka, które ześlę, będą arsenałem nuklearnym, który przynieśli ze sobą nadprzyrodzonym sposobem przekierowanym z powrotem do ich własnych sił? To byłaby poetycka sprawiedliwość. To by pokazało suwerenność Boga nawet nad najbardziej niszczycielską bronią, jaką stworzyła ludzkość. I spełniłoby proroctwo w sposób, który wykorzystuje zarówno nadprzyrodzoną interwencję, jak i naturalne konsekwencje ich własnych, złych zamiarów. Jest jednak jeszcze jeden kluczowy szczegół w księdze Ezechiela 38, który łączy się bezpośrednio z obecnymi wydarzeniami, a który większość ludzi pomija. Księga Ezechiela 38:8. Po wielu dniach zostaniesz nawiedzony. W późniejszych latach przyjdziesz do ziemi, która otrząsnęła się po mieczu i została zebrana spośród wielu narodów, do gór Izraela, które zawsze były spustoszone. Ale ziemia ta została wzięta spośród narodów, a wszyscy będą mieszkać bezpiecznie. I ponownie w wersecie 11. I powiesz, wyruszę przeciwko krainie bez murów, przyjdę przeciwko tym, którzy zaznają spokoju, którzy mieszkają bezpiecznie, wszyscy mieszkają bez murów, bez zasów i bram. Inwazja ma miejsce, gdy Izrael mieszka bezpiecznie. Gdy odpoczywa, gdy czuje się bezpiecznie, gdy mieszka w wioskach bez murów, bez zamków i bram. To nie jest dzisiejszy Izrael. Dzisiejszy Izrael jest jednym z najbardziej zmilitaryzowanych narodów na ziemi. Mają system obrony przeciwrakietowej Żelazna Kopuła. Obowiązuje ich obowiązkowa służba wojskowa. Wszędzie mają bariery bezpieczeństwa i punkty kontrolne. Są stale w pogotowiu na zagrożenia ze strony Hamasu, Hezbollahu, Iranu i innych wrogów. Dzisiaj Izrael nie mieszka bezpiecznie. Trwa w ciągłej czujności i defensywie. Co zatem musi się wydarzyć, aby warunki czy słowa z Księgi Ezechiela 38 się spełnią?
Izrael musi osiągnąć punkt, w którym poczuje się bezpiecznie, w którym obniży czujność, w którym uwierzy, że zagrożenia zostały zneutralizowane. A jak naród może osiągnąć ten punkt? Poprzez porozumienia pokojowe, gwarancje międzynarodowe, poprzez normalizację stosunków z byłymi wrogami, poprzez dobrobyt gospodarczy, który sprawia, że konflikt wydaje się nieopłacalny. Innymi słowy, poprzez dokładnie takie działania dyplomatyczne, jakie obserwowaliśmy w ostatnich latach. Porozumienia Abrahama, które znormalizowały stosunki między Izraelem a kilkoma państwami arabskimi. Rozmowy o potencjalnym uznaniu Izraela przez Arabię Saudyjską. Dyskusje o kompleksowych ramach pokojowych dla regionu. Jeśli te wysiłki się powiodą, jeśli Izrael osiągnie punkt, w którym poczuje się naprawdę bezpiecznie, wtedy Księga Ezechiela 38 stanie się możliwa. I tutaj właśnie w tę proroczą układankę wpisuje się ogłoszenie Trumpa o próbach nuklearnych. Stany Zjednoczone od dziesięcioleci są gwarantem bezpieczeństwa Izraela. Amerykańska potęga militarna była ostatecznym czynnikiem odstraszającym, uniemożliwiającym wrogom Izraela przeprowadzenie ataku na dużą skalę. Ale co się stanie, jeśli amerykański potencjał odstraszania nuklearnego zostanie zakwestionowany? Co się stanie, jeśli nasi wrogowie zaczną się zastanawiać, czy nasza broń rzeczywiście działa po 33 latach bez testów? Ale oto głębsze pytanie. Czy Ameryka będzie w ogóle w stanie obronić Izrael, gdy wydarzy się Ezechiel 38? Kiedy czyta się proroctwa o czasach ostatecznych, kiedy studiuje się Księgę Daniela, Ezechiela, Objawienie i wszystkie prorocze księgi, jedno staje się jasne. Ameryka nie jest wspomniana. Najpotężniejszy naród w historii świata, naród o największej gospodarce, naród z najnowocześniejszą armią, naród, który kształtował globalne wydarzenia przez ponad wiek. A my nie żyjemy w czasach ostatecznych. Dlaczego? Istnieje kilka możliwych wyjaśnień i żadne z nich nie jest do końca przekonujące.